Hej, hej, chcę Was <clears throat> przywitać w siódmym odcinku z Daily. Chciałabym Wam powiedzieć o planach troszkę na filmiki, więc pierwszym z planów jest Q and A, na które możecie zadawać mi pytanka pod jednym lub drugim shortsem z Trzech Króli. Na pewno też już jutro pojawi się filmik z malowania naszych rzeczy z gliny, tylko dzisiaj po prostu taki zawalony dzień, nie ma jak tego zrobić. Będą też będą filmiki z robieniem zakładek i mam w planach zrobić coś mocniejszego, ale jeszcze sama nie wiem do końca, co to będzie, więc powiem Wam, jak już, no, jak, jakby będę już to robiła. <clears throat> I dziś chciałabym zrobić z Wami zrobić z Wami naklejki. Ja je będę robiła na takim pasku, będą to naklejki z napisami, ale Wy możecie zrobić je zawsze, jak tylko macie ochotę. Więc ja robię z napisami i pierwszym z jakimiś drobnymi rysunkami. No. Ja zaczynam, robię już pierwszy rysunek. No one małe, bardzo małe, bo po prostu jak mówiłam, dzisiaj jest dużo wszystkiego i no dlatego to tak wygląda. Małe, będą tu jakieś napisy, jakieś szlaczki, kotki, nie tylko. Więc no. Okej. Zrobiłam sobie dosłownie dwa takie picie rysuneczki, żeby po prostu pokazać Wam taki szybki sposób. Co mnie potrzebna jest taśma dwustronna. Ja to robię teraz na taśmę akurat. Też inny sposób, ale z niego będzie osobny filmik, jak już wszystko będzie w miarę w normie. Ok. Przyklejamy z tyłu i wycinamy teraz nasze rysunki. Ja wycinam sobie tego kotka i serduszko. Dla mnie tak troszeczkę byle jak, ale to co? Ok, mam już wyciętego kotka. Tak się on prezentuje. I teraz biorę sobie karteczkę, jakąkolwiek. I próbuję. I odklejam tutaj taśmę, tu jest tutaj papierek z taśmy i przyklejam naszą gotową naklejkę na kartkę.
Tak prezentują się te naklejki i powiem Wam jeszcze, że będzie tutorial zrobienia smoków. Dzisiaj wyszedł mi taki malucz, maluszek, a mam chociaż większego. Więc na pewno będzie tutorial zrobienia smoków. Ja się już z Wami żegnam. Bye!